Cześć wszystkim, mamy dzisiaj 21 marca po godzinie 17 i zaczynamy sobie codzienne obrządki u byczków. I ogólnie na wstępie powiem tak, że <clears throat> parę osób mnie pytało pod poprzednimi filmami z codziennych obowiązków. <clears throat> Nie były to vlogi, tylko takie normalne filmy, ile mam sztuk bydła. Więc odpowiadam, że w tej chwili aktualnie posiadam 10 sztuk bydła mięsnego. Są to rasy troszkę tam mieszane, część HF-ów, jeden tam widać jest mieszany HF z simentalem. I tak to wszystko wygląda. Dodam też, że sytuacja w tym roku jest nieciekawa, bo mniejsze byki już takie byczki koło 200 kg. Jeden jest po prostu taki wrażliwy, że naprawdę cały czas choruje tutaj na płuca. Cały czas jest weterynarz i zastrzyki, no ale mamy nadzieję, że się z tego cielak wyliże. Do tego jeszcze jest nieciekawa sytuacja ze względu na to, że no zostało się nam około 12 balotów siana. No, a byki są już dosyć duże i one jedzą. Mieszamy z sianem słomę, kukurydzy za dużo też się nie zostało, więc dajemy tak na te 5 sztuk taką skrzyneczkę plus dwa takie wiadra, jak tu widzicie, <clears throat> śruty. Do tego dochodzi taka miseczka koncentratu i zobaczymy, jak to będzie, a ja wam już tak nie będę przedłużał i zaczynamy sobie codzienne obowiązki, czyli jak to wszystko wygląda u mnie. Ogólnie dzisiaj tak z rana o godzinie 7 sobie wstałem. Wszystko poprzątałem i pojechałem sobie przebronować <clears throat> pola pod kukurydzę. Niestety nie nagrałem, a dlatego, że powód był taki, że nagrywam jak na razie telefonem, a telefon mi się, że tak powiem, troszkę rozładował i nie chciałem nagrywać, bo miałem około 20% baterii, a nie daj Boże coś mi się by na polu stało z maszyną czy z czymś i by trzeba było zadzwonić po tatę albo po kogoś, no to nijak bym <clears throat> nie miał zadzwonić. Co prawda niedaleko byłem na polu, bo tam około 3 km od domu, no ale teraz zasuwać z buta, no to przyznam, nie chciałoby mi się za bardzo.
Dobra, bierzemy sobie drugą taką michę. Taka micha idzie właśnie na te 5 sztuk. To jest właśnie ten cielak tutaj, ten czarny, który nam choruje. No ale mam nadzieję, że jakoś się z tego wyliżę. Dobra, lecimy sobie naładować drugą michę kukurydzy i zdejmiemy sobie z góry 3 wiadra śruty. Śruta u mnie składa się... Śruta jest mieszanką zbóż typu żyto, pszenżyto, pszenica, jęczmień i owies. Z dodatkiem w tej chwili kupiliśmy ziarno kukurydzy, też śrutujemy i mamy to wszystko z dodatkiem ziarna kukurydzy. Dobra, mamy już naładowany, widzimy się na górze, jak będę zdejmował paszę. Okej, jesteśmy już na górze. Nabieramy sobie 3 takie niecałe wiaderka śruty i będziemy rozdawać za chwilę kukurydzę, śrutę, siano i nagram jeszcze tam część, jak będę im ścielił. Myślę, to nie będzie taki długi vlog, ja go tam poprzycinam, bo widzę, że takich vlogów po 12, po 15 minut za bardzo nie chcecie oglądać, więc wam to troszkę skrócę. No i tak jak widać, o, siana w oddali, mało co. Pszenica, pszenżyto, jęczmień, owies, żyto śrutujemy niestety bąkiem. Jaki jest, taki jest, ale ważne, że jest i jest czym zrobić śrutę dla tych zwierząt. Aczkolwiek no przydałby się większy, żeby skrócić czas śrutowania. No najlepiej taki już z mieszalnikiem, żeby raz naśrutować, raz za porządnie i już mieć tej śruty na któryś tydzień, tak? No ale jest jak jest. Ja też za chwilę będę szedł do pracy, więc nie wiem, jak to w ogóle z tym będzie, czy w ogóle będziemy coś trzymać jeszcze. Nie wiem, czy nie tylko same zboża, kukurydza, rzepak, pszenica na tych gorszych ziemiach, owies, żyto, gdzieś tam troszkę takich przylepszych pszenżyta. Nie wiem, no zobaczymy, jak to będzie. I widzimy się za chwilę, jak będziemy rozdawać kukurydzę i paszę.
Okej, rozdajemy sobie kukurydzę. Jak już mówiłem, taka odejdź. Taka skrzynka jedna idzie, ta większa na tutaj na 5 tych sztuk już dużych. Tu już mamy dwie takie sztuki pod sprzedaż, ale stwierdziliśmy, że poczekamy jeszcze trochę i wypchniemy je wszystkie, bo ostatnia sztuka osiągnie ponad taki wiek, trochę ponad 2 lata w czerwcu. Te dwie, jedne dwie, ta tutaj i tam jeden skończyły przedwczoraj 2 lata, ale poczekamy sobie i wypchniemy wszystkie razem w czerwcu. No i do tego idzie taka miska koncentratu, tym większym. No i dobra, lecimy sobie następną skrzynkę do tych mniejszych wariatów. Ja też ogólnie miałem taki lekki zabieg operacyjny w poniedziałek. Nie powinienem za bardzo dźwigać. O, już zdychają. Ale wiadomo, jak to jest w gospodarstwie. No trzeba tą kukurydzę, trzeba to wszystko rozdać. A przy tym trzeba się tyci tyci nadźwigać. Okej. I do tych idzie takie jedno wiadro paszy. No i dobra. Mamy rozdane. Jak już tu jestem w sumie to... Ale i tak muszę iść, bo tu nie ma wideł. To weźmiemy sobie widło i pościelimy tym. A później pościelimy tamtym. Tego balota tutaj do wtorku się wyścieli.
To we wtorek będziemy wrzucali od nich już obornik, bo troszkę im się nazbierało. Nie wiem, zobaczymy, może nagram. Mam nadzieję, że coś się nagra z tej akcji. Bo naprawdę akcja jest ciekawa, fajna sprawa. Ale zobaczymy, dobra. Teraz idziemy pościelić tamtym. Kurczę, zimno dzisiaj. Zimno dzisiaj, patrzyłem, 4 stopnie. Także ostatnie 3 dni były fajne, bo było po 14 stopni u nas do 15 dochodziło, no ale to były tylko niestety takie 3 dni ciepłe. Niestety, bo przydałoby się, żeby już zaczęły się te ciepłe dni. No i oczywiście przydałoby się, żeby coś zaczęło padać. Bo tak, mamy marzec, 21. W poniedzieli przymierzam się, na pewno będę siał łubin. A na początku kwietnia już zaczynam ruszać z jęczmieniem. No i ciekawa sytuacja będzie w maju, pod koniec kwietnia, początek maja z kukurydzą. Bo nic nie pada, jest susza. I jestem naprawdę ciekaw, jak to w ogóle wyjdzie. W tamtym roku kukurydza, no nie, szału nie było, więc no ale mam nadzieję, że w tym roku coś w górę pójdzie, no. W tamtym roku siałem kukurydzę na kiszonkę, w tym roku 2 hektary sieję na ziarno, no. Fakt sieję na takiej ziemi naprawdę dobrej, bo to jest trzecia klasa ziemi, no ale co z tego, że jest trzecia klasa ziemi, jak nie będzie padać, będzie susza. No ale zobaczymy. Jakby się ktoś pytał nawożenie kukurydzy, to ja daję 3,5 metra polifoski, 2,5 metra mocznika, no i do tego dochodzi jakaś odżywka. I takie jest moje nawożenie kukurydzy. Jeden może się ze mną zgadzać, jeden może powiedzieć, że kitowe, bo on robi inaczej. No w każdym razie ja robię tak i według mnie tak jest dobrze, sprawdzone mam to. Inni rolnicy tutaj podpytałem się, którzy już naprawdę dosyć długo sieją kukurydzę, sieją tak samo, więc zdaje się trochę na siebie, trochę na nich i zobaczymy, co to wyjdzie.
Myślę, że siewu kukurydzy filmu nie będzie, no bo to ja nie będę siał, więc bez sensu. Ale na pewno będzie film siewu łubinu. Nagram film siewu jęczmienia. Z uprawy pod jęczmień. Myślę, że coś z nawozu teraz, jak będziemy siać pod korzeń, pod jęczmień, pod kukurydzę, też się coś nagra. Bo wiadomo, pod kukurydzę tylko pójdzie mocznik, bo polifoska to podsiewacz. Ale myślę, że też nie ma co tak przesadzać z tymi filmami z rozsiewania, no bo czy polifoska, czy mocznik, czy saletra, no to robi się to samo, tak? Więc zobaczymy, co będzie. Na pewno wam coś nagram. Tu widzicie, już Zetor stoi podczepiony pod agregat, bo dzisiaj tam takie małe pole uprawiałem. No i co? Jeszcze rozdam im siano ze sobą, ale tego już myślę nie będę nagrywał, bo bez sensu. I co? Widzimy się, mam nadzieję, jak będziemy siać nawóz. Także no, ja się żegnam. Siemano wszystkim.